A mogę ja tutaj nie iść? Możemy zrobić tak, że ty to pójdziesz, a ja sobie zostanę tam. Tam było całkiem bezpiecznie. Aha, my razem idziemy. Okej, dobra. To już mi bardziej odpowiada. No te jaja, Zurku, pożrą nas, nie damy rady. Nie jestem taki szybki jak ty, Zurku, na pewno mnie dopadną. Proszę, weź oznakę, mój tata ją rozpozna, będzie wiedział, że jesteś moim przyjacielem. Smutna jest ta odznaka. Otworzę ci drzwi. O mój Boże, ja tam idę. Idę na drzemkę parę godzin. Gdzie co ty gadasz? Ja się... No ile przez to, że ziewasz, ja też ziewam. Zaskoczona ta oznaka? Nie, ona jest smutna. Na razie jeszcze nie widzę jajków, ale już mi się stresik odpalił, powiem wam. Uuu! Spójrz tylko, jaki wielki mur. Pamiętam, że stanowił niegdyś symbol podziału pomiędzy ludnością slumsów, a tym w śródmieściu. Mur i fakt, że zrzucali tu swoje śmieci. Jak to w ogóle można? Być może właśnie dlatego upadli. I ale tak zawsze było, że to śródmieście to do slumsów wszystkie śmieci, a ci w slumsach mają sobie żyć najlepiej na śmieciach, nie? Ślepy zaułek, no to mi się nie podoba. Też ziewnąłem, ja ziewnąłam, bo Silent ziewnął. Slumsy mi się kojarzą z Indiami. O. Biegnij, Moniś, biegnij! Matko, jaki ten kod jest... No chyba nie tędy. Czy ja się za mało rozbujała? Ej, utknęłam. Nie, tak nie.
Kumi to zgamblował w ogóle. Ja biorę kocyk i fotel rozkładam do spania. Nie wolno! Raczej Azja? Nie mam pojęcia. Roboty tu są. Ale nie lubię tych pcheł. Kleszczy, nieważne. Czy ja tym kieruję jakoś? Ło! Aha, i ten upadek jakby nigdy nic przeżyliśmy, ale ten upadek na początku to nie. Nic ci nie jest, to był spory upadek. Dok powinien być gdzieś w pobliżu, już prawie jesteśmy na miejscu. Szybki i wściekły. Oj, znowu sobie w łapkę coś zrobiliśmy, o nie. A, dobra, już nam nic nie jest powoli. Chwila dla pielęgnacji. Patrzcie, lizu, lizu, już łapka działa. O, ty to jednak w sumie niesamowite. No, wskakuj na tą beczkę. O, dokładnie tak. Ale strasznie podoba mi się mechanika biegania tym kotkiem. Coś jest, czekajcie, bo tu coś jest, ale tutaj też coś jest. Uuu, ale tam jest coś dalej, a tu jest coś bliżej. Kurde, teraz nie wiem, gdzie ja mam iść. Jakby tu mogę przeskoczyć i chyba już nie wrócę, a tam? Potrafię lizać? Oj tak. Może tu jest jakieś wspomnienie czy coś? O, wiedziałam. Chyba o to chodzi, nie? Naukowiec, dla którego pracowałem, zawsze mówi, że chce spędzić emeryturę w małej chatce i łowić całymi dniami ryby. Oczywiście w mieście taka możliwość nie istniała i nikt nie mógł na to liczyć przez co najmniej 100 lat. A może gdy dostaniemy się na zewnątrz, trafimy na małą chatkę, w której będzie leżała sobie wędka i całe mnóstwo książek? Myślę, że naukowiec życzyłby sobie czegoś takiego. Który musimy jednak dowiedzieć się, gdzie jest Doc. Ła, ła, ła. Nie, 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 nie chcę się kłaść. Myślałam, że mogę podrapać dywan. Ja wiedziałam, że jak jest tutaj siatka, to przez siatkę już nie wrócę, a wiecie, to... To jest jakieś pomieszczenie, okej, okej. Ła, rowery! Dobra, tam mam niby iść, okej, ale zobaczmy, co tu jest.
<gasps> Nie mam przedmiotu, potrzebuję wichajstra. To generator energii elektrycznej. Zdaje się, że brakuje tu części. No dobra, dobra. Że te części się w miarę możliwości podświetlają. Boże, jak tu jest... Fuj. O! O, no. Ja myślałam, że to jest część, a to po prostu jakiś świecący plastik. Plastik, plastik. Czy ja tam coś miałam, ale coś nie zauważyłam? Czekajcie, może tutaj coś. Ja i szukanie znajdziek. To się nie łączy. Nie, no tam było coś? No bez jaj. Dobra, skupmy się bardziej. <laughs> Wisiołka co jointuje. Jointuje? Czekajcie, skupienie. Macamy ściany. Aha, dobra, tutaj okno jest, okej. Okej. Tego nie mogę dotknąć. Nie mogę. Kto trzyma te kleszcze w klatce, ja się pytam. Uuu, tu mi się coś zapisało. Turecka muza albo indyjska. Dywany na pewno są z Turcji. Czy to jest dog? Wow! Czekaj, ty nie jesteś Zurkiem, coś ty za jeden. To przecież moja oznaka, skąd ją masz? Czyżby mój syn ci przysłał? Och, Simus, mój sprytny chłopaku. Od wieku siedzę tu sam jak palec. Chciałem przetestować mój defluxor, ale sprawy nie poszły zgodnie z planem. Chciałbym wrócić do domu, bardzo tęsknię za synem. Rozejrzyj się po domu, jeśli chcesz, ale ja nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać. Okej, wspomnienie.
Widziałem kiedyś ludzi w podobnych strojach. Byli niewielkiego wzrostu, biegli we wszystkie strony i robili mnóstwo zgiełku. Ach tak, przypomniałem sobie, to były dzieci. Ich obecność sprawiała, że ulice zdawały się znacznie żywsze. Nawet biorąc pod uwagę kłopoty, które przez nie powstawały, dorośli wprost je uwielbiali. Doc mówi, że tęskni za Simusem. Czy to jedno i to samo? Teraz to wciąga... <laughs> Co? Ale Kumi trawę też się nie wciąga, tylko pali. Chyba radio mu nie działa. Cześć, Tucker. Hej, ostrożnie, to defluxor to nie jest zabawka. W pełni naładowany może zmienić zurki w konfetti. Ta dziecina wymaga do pracy zasilania rzędu 1,21 gigawolta? W całej okolicy jedyna rzecz taką to generator z domem. Problem w tym, że nie działa. Chyba poszedł w nim bezpiecznik, a z tymi wszystkimi zurkami jest zbyt niebezpiecznie. Gigawat. Gigawat? Może być i gigawat. Abym wszedł na zewnątrz i naprawił usterkę. Ja jestem zbyt powolna, to by może się udać, jeśli zdążysz dotrzeć do generatora i wymienić nim bezpiecznik, będę w stanie naładować ponownie defluxor. To brzmi jak mój żołądek, który też ma Chodź ze mną, pokażę ci, co trzeba zrobić. O Jezu, cudowne. Też o tym pomyślałam. No widzicie jakby. Wydupiłam książki, la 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 la. Ej, bo zgubiłam tego typa. Weź ten bezpiecznik, nówka sztuka. Dziękuję. Aktywacja generatora robi hałasu, więc spodziewaj się zurków. Gdy naprawisz generator, będę mógł naładować i uruchomić defluxor. Podążaj za kablem do celu, wyjmij bezpiecznik i wróć do mnie. Powodzenia. No, przyda się. Neme, neme, nemezisa. Dobra. Na pewno zrobimy hałas i zurki przyjdą. Bla, bla, bla. Jakby wiemy, jak to się je, z czym to się je. Trzeba po prostu je lupować jak killera w DBD. Jesteśmy niepokonanym kotem. O, to robi naprawdę mocny hałas.
Zamiast udało ci się uruchomić generator. Widzisz, jak potężny jest mój defluksor? Dzięki niemu zaraz się stąd wydostaniemy. Czekaj chwilę, chyba dam radę zmontować defluksor na twoim dronie. Będę miała jak się bronić przed tym gałganem. Refluksor. <laughs> Jest teraz zmontowany na twoim fikuśnym dronie. Nie jest przeznaczony do korzystania z tak małego źródła zasilania. Jeśli będziesz zbyt często go używać, może zacząć szwankować. Pamiętaj, że jest niebezpieczne. Teraz wracajmy do wioski. Synu mój, nadchodzę. Ale gościu, ja muszę iść najpierw siusiu. Powróciwszy. Ja muszę sobie usiąść tak, wiecie, po turecku. Wiecie, te tureckie dywany to jednak mnie zainspirowały. Mikrofon działa? Działa. Nie wyłączyłam mikrofonu. Uuu, jak mu się świecą gały. Dobra. I już zgubiłam doktorka. No nie, no jaka ja jestem szybka. Po polsku siedź? A nie, nie usiądę po polsku. Chcę po turecku, to będę po turecku. Tyle koniec. Przepraszam, bo ja nie wiem jeszcze, jak używać tej latarki. Po angielsku. Pozbądź się wszystkich wzórków, abyśmy mogli przejść dalej. Jak po polsku się siedzi po chińsku. Uuu, czekajcie. Który to jest guzik? Może się przegrzać. Jeśli tak się stanie, daj nieco ochłonąć. Mam nadzieję, że dotrwa, aż dojdziemy do wioski. Ej, ale ja bym poleciała tak, wiesz, między nimi. Czemu widzę dwie kotki na ekranie? Nie wiem, ja widzę jednego. Czekaj, chodzi o mnie? <laughs> Bo ja wiem, że moje Diablo daje mi takie uszy. Ej, witam serdecznie, Max. Będę mówić w skrócie Max, po prostu Max. Wygląda na to, że odcięło zasilanie. Aha. Czekaj, gościu, bo ja kombinuję.
Cześć, piesek. Ja powinnam to w ogóle brać tutaj? Tam jest jakiś dynks. O, tam jest większy dynks, no. No. Dziurkę trzeba wejść. No, wiedziałam. Gdzie ty chcesz iść? Czekajcie, psa muszę wypuścić. Laleczka, gdzie ty chcesz iść? No przed chwilą wbiłaś do pomieszczenia. Dobra, czekajcie, trzeba usiąść wygodnie i grać dalej. Ale podryw dobry. No, udał się, udał się. Jeszcze trochę i bym na kawę poszła, mówię wam. Dobra. Czemu ta gra wymaga ode mnie myślenia? A nie, jednak nie wymaga. No, to jest piesek, no. Nie, te zurkowe cudaki. Umarłam? <laughs> Zapomniałam o latarce. <laughs> Właśnie zapomniałam, wiesz co, że mam latarkę. Kamerę daj wyżej, myślę, że to coś da, ale jest osiągnięcie, żeby umrzeć 9 razy, więc dajcie mi umrzeć 9 razy, dobra? Czekajcie, najpierw osiągnięcie. Były już, ile było już śmierć? 3? Teraz jest trzecia. <laughs> Dajcie mi jeszcze umrzeć. Wiem, że jest takie osiągnięcie. Ja potrzebuję umrzeć. Było 3, Boże, trochę was zanudza, ale trudno. A faktycznie, bo to tak działa. Dobra, dobra, dobra. Zabij mnie. 4?
Morderstwo. 4. To moja wina, że takie osiągnięcie jest. I jeszcze zostanie mi tylko osiągnięcie zrobić grę w 2 godziny. To chyba mi jedyne zostanie. Bo ja nie wiem w ogóle, czy idzie grę przejść w 2 godziny. Chyba że nie, nie. W sumie jak już nie zbieracie żadnych osiągnięć, to idzie chyba. Speedrun, no. Nie pamiętam, ile mam śmierci. Czy ktoś może mi powiedzieć? Tak, można grę przejść w 2 godziny. Ale to zrobisz speedrun, to wtedy nie zbierasz żadnych znajdziek, ani nic. Ani ich... Znaczy to poncho trzeba zebrać. Ale wyglądam jak taki purchlaczek. To się wytnie na YouTube'a, tak? <laughs> Biedny kot. No to nie jest moja wina. Sobie twórcy wymyślili, że osiągnięcie 9 razy musi kotek robić kaput, więc jakby... Nie było jeszcze 9, nie? Da się przejść w 1 godzinę, czyli chyba może kilka minut w górę? Nie wiem, ja speedruna nie wiem, czy zrobię. Powiedzcie, że to był ostatni raz. Błagam, ja nie chcę mu robić krzywdy. Za 9 będzie game over i od początku grasz? Nie, chyba sobie jaja robisz ze mnie. Jaron, powiedz, że sobie jaja ze mnie robisz. <laughs> Nie ma na szczęście, <laughs> ale osiągnięcie już jest, więc możemy działać. Wow, tych wzórków jest coraz więcej zamiast coraz mniej. O Jezu, ale ja merdam tą kamerą jak taki zawodowiec, nie? Dobra, ja muszę go uwolnić.
Niewiele brakowało, wracajmy do domu. Znaczy wczytywanie to było jakieś dłuższe wyczytywanie. Domcio, jeśli idziesz, to dziękuję pięknie, że byłeś na live'iku. Woda. Czy tutaj zurki też będą? Chyba nie. Ale jak on już ma tą lampę, to mógłby pokonać te zurki tak naprawdę. Tylko że one się pewnie szybciej rozmnażają. <gasps> Dada? <laughs> Nie ma to. Nie no, on ma chyba, czy nie ma? Wiesz, zamontował nam, no to tak faktycznie. O. Bicie zombiaków będzie. W piątek chyba jest 7 Days dopiero. Dziękuję ci za ocenienie do oka, przyjaciel. To dobrze, że Simus nie jest dłużej sam. Teraz wiemy, że możemy pokonać Zurki. Momo czeka na ciebie przy wejściu do kanałów. Drogi Simu wydają się bardzo szczęśliwi. Chyba zrobiliśmy dobry uczynek.